Roccat Kova dwa tysiące szesnaście, następca Kovy Plus. Zmieniony design, dodane nowe przyciski funkcyjne, więcej możliwości konfiguracji, zarówno kolorów podświetlenia, jak i skrótów i makr. Czy nowa myszka dla graczy stanie się liderem na rynku myszek gamingowych? Przekonamy się w recenzji Roccat Kova dwa tysiące szesnaście. Z samego opakowania dowiadujemy się o rozdzielczości siedem tysięcy D P I, to ponad dwukrotnie więcej niż Kova Plus. Do tego podwójne podświetlenie R G B i obsługa systemu Easy Shift Plus, o którym wspomniałem już w recenzji Roccat I S Q F X, do której serdecznie zapraszam. Roccat Kova dwa tysiące szesnaście dotarła do mnie w kolorze białym lub białego szturmowca Imperium, jak określiłem przy recenzji I S Q F X, bo zdecydowanie mam tutaj skojarzenia z żołnierzami Imperium z Gwiezdnych Wojen. W zgrabnym opakowaniu znajdziemy jedynie myszkę oraz książeczki z instrukcjami. Zestaw minimalny, ale czego wymagać więcej? Sama myszka prezentuje się nieziemsko. Wygląda bardziej agresywnie niż swoja poprzedniczka, posiada więcej odważnych i lekko zaokrąglonych załamań w swoim designie i przepięknie prezentuje się w widocznej bieli, choć oczywiście dostępna jest również w klasycznej czerni. Samo body jest stworzone z matowego plastiku bez ogumienia, który bardzo przyjemnie trzyma się w dłoniach. Pod spodem natomiast mamy pięć dużych ślizgaczy, które pozwalają myszce bez problemów poruszać się na podkładce. No ale przejdźmy do konkretów. Przycisków fizycznych na myszce znajdziemy aż dziesięć. Dwa podstawowe, kółko myszy, przycisk od zmiany D P I oraz sześć przycisków funkcyjnych po obu stronach myszy. Dzięki oprogramowaniu Roccat Swarm do każdego z nich możemy przypisać zupełnie inną akcję, a dzięki opcji Easy Shift możemy podwoić liczbę akcji do przypisania i w taki sposób mieć nawet do dwudziestu dwóch akcji, makr lub przycisków przypisanych do naszej myszki. Oczywiście to nie wszystko. Przystosować możemy również prędkość scrollingu pionowego i poziomego, dwukliku i ilości D P I na jednym z pięciu trybów szybkich ustawień. Słowem, pełna wolność konfiguracji. Również same wizualia możemy swobodnie zmieniać. Myszka ma dwa niezależne punkty podświetlenia, które możemy ustawić na dowolny kolor w systemie R G B. Dodatkowo dołożyć można efekt oddychania, mruganie lub stałe podświetlenie. No i oczywiście tak zwany color flow, czyli całą paletę barw. No ale przejdźmy do samej optyki myszki. Kova wyposażona jest w sensor optyczny o rozdzielczości siedem tysięcy D P I. Zaczęliśmy od testów Lift Off Distance na płytkach C D. Kova sprawowała się dobrze na dwóch płytkach C D, przy trzeciej nie reagowała. Następnie zrobiliśmy testy odświeżania. Myszka zbierała dane z prędkością średnio dwieście sześćdziesiąt do trzystu herców. Następnie interpolacja. Ta nie występowała aż do najmocniejszego ustawienia D P I, gdzie występowały przerwy między pikselami. Zrobiliśmy również orientacyjne pomiary realistycznego D P I i wszystkie dane były zbliżone do tych podanych przez producenta. Nie ma tutaj więc żadnych zakłamań lub bajerowania. Kova faktycznie potrafi swoje i potrafi to udowodnić nawet podczas testów. Na sam koniec zapuściliśmy test w Paincie. Falowanie było minimalne i było związane bardziej z moim niepewnym ruchem ręki niż efektem występującym hardware'owo. Jednym słowem, Kova spisała się świetnie.
Podsumowując produkt, za niecałe trzysta złotych dostajemy niesamowicie wykonaną myszkę, która prezentuje się świetnie. Produkt pozwala na dużą dozę konfiguracji i nie zawodzi pod względem optycznym. Wszystko zostało dopracowane na ostatni guzik, a w zestawie z innymi klawiaturami Roccatu nawet bardziej, bo poprzez Talk F X i Alien F X podzespoły mogą się komunikować ze sobą i podświetleniem informować nas o konkretnych eventach w grach. Czy rekomendujemy? Zdecydowanie. Roccat Kova dostaje od nas cztery i pół na pięć gwiazdek, oznakę designu i naszą rekomendację. I to już wszystko. Pamiętajcie, żeby zalajkować ten materiał tak, aby dotarł on do jak największej liczby osób. No i widzimy się w kolejnych materiałach na videotesty kropka p l. Na razie, trzymajcie się, pa pa!